O, tutaj zauważyłem, że ta zewnętrzna wartość bezwzględna jest jeszcze za wcześnie. I zobaczmy, o ile musimy się przesunąć. No jeżeli mamy tutaj plus trójkę dopisaną do x, to oznacza, że wykres będziemy przesuwali w lewo o 3 jednostki. A jak do całej funkcji dodajemy lub odejmujemy, to przesuwamy w górę lub w dół. No tutaj będziemy się przesuwali w dół. Więc łapiemy za ten punkcik i przesuwamy cały wykres 3 jednostki w lewo i 1 w dół. No i otrzymujemy w ten sposób wykres funkcji h. Natomiast, żeby otrzymać wykres funkcji f, wystarczy, że ta część wykresu, która jest położona pod osią x, zostanie odbita na drugą stronę, a pozostałe części wykresu funkcji h zamalowujemy. Tak, pozostałe części, które położone są już nad osią, zamalowujemy i w ten sposób powstaje wykres funkcji f.